Zanim mieliśmy dom w sensie murów, jakimś takim pierwszą świadomością moją było to, że najpierw domem ma być moje serce, a mury przyjdą z czasem i też tak staram się żyć, żeby każdy mógł zadzwonić, przyjść.
W swoim domu rodzinnym różnie bywało. I myślę, gdybym nie trafił właśnie tutaj do chaty, no to różnie byłoby w moim życiu.
Piotrek wychodzi 9 z terapii, to pojadę po niego. Nie wiem, ktoś z was jedzie?
To jaki to jest dzień?
Idea chaty pojawiła się wtedy, kiedy pracując w ośrodku wychowawczym, widziałam pewną lukę w możliwościach, czyli chłopcy po opuszczeniu ośrodka wracali do tych samych środowisk i mimo, że u nas chcieli żyć inaczej, jednak ich środowiska rodzinne nie dawały takich możliwości, więc często wchodzili dalej na drogę przestępczą, czy żyli na ulicy, czy popadali w różne uzależnienia. I wtedy też pojawiła się myśl o tym, żeby założyć stowarzyszenie i jego główną ideą miało być stworzenie domu dla tych, którzy po opuszczeniu ośrodka nie mają się gdzie podziać.
Tutaj w Mszanie mój brat był w ośrodku, no i on mnie tak ściągnął ze Śląska, bo tam nie była za ciekawa taka ta sytuacja rodzinna, no i żem przyjechał tu, nie? O czym marzę? No to teraz tak planuję dyskotekę otworzyć w Mszanie jakąś. No, dlatego na te szkolenia chodzę tego biznesplanu, żeby napisać, no i później może się uda.
Takie przyziemne marzenia to mieć stałą pracę. Po prostu. Taka przyziemna. Przyziemne marzenie.
Z dużą przychylnością ludzi spotkaliśmy się w Mszanie, którzy nie dość, że nie bojkotowali naszej obecności, to tak naprawdę to, że jesteśmy w tym domu, to dzięki paniom zespołu charytatywnego, które wiedziały, że dom stoi pusty i ksiądz proboszcz wyraził zgodę. Myślę, że też przygotował ludzi do tego, żebyśmy tutaj mogli mieszkać.
To była ta idea, która pierwotnie towarzyszyła całemu przedsięwzięciu tworzenia stowarzyszenia, natomiast w 2002 roku powstało Młodzieżowe Centrum Wolontariatu. W tym samym roku też udało się uruchomić w Nowym Sączu program Starszy Brat, Starsza Siostra. To jest taka przeklejka amerykańskiego programu profilaktycznego, gdzie wolontariusze pracują w relacji indywidualnej z dziećmi.
Natalce te spotkania bardzo dużo pomagają. Jest już drugi rok w programie, jestem bardzo zadowolona. Jest bardziej otwarta na życie, na świat. Zdecydowanie lepiej jej idzie w nauce, lepiej się uczy.
Tak. Czemu?
No osobowa, bo nie jest Nie jest osobą.
Osobą? Naprawdę to jest bardzo wspaniałe przeżycie, brać udział w takim programie i tak wzrastać z tym dzieckiem razem. Cieszyć się z jej powodzeń, takim być przyjacielem, po prostu siostrą Natalki.
Moja starsza siostra ma na imię Paulina. Lubię się z nią spotykać. Spotykamy się u mnie w domu. Chodzę z nią na spacery, do koktajl baru, na basen, do kina.
Pracowałam w świetlicy Iskierka, jest to świetlica dla dzieci romskich i dla dzieci półromskich też, z rodzin polsko-romskich. Najtrudniejsze w tym wszystkim było to pierwsze spotkanie tam, bo to jest jednak zupełnie inna kultura. Bałam się, jak mnie przyjmą i czy w ogóle będą chcieli współpracować.
Namacalnym efektem naszej współpracy były wyższe oceny w szkole, ale myślę, że dla mnie i dla tej dziewczynki było to coś więcej, ponieważ ona, widziałam, jak po kolei się otwierała. Na początku była taka nieśmiała, a później z czasem tęskniła za tymi naszymi spotkaniami i również to było podobne dla mnie.
Uczęszczałam do domu dziecka. Tam pracowałam z różnymi dziećmi w wieku od szóstej klasy podstawówki do 18 roku życia. Rozwiązywałam z nimi zadania, bawiłam się z nimi.
Zaczęłam właśnie pracę z osobami niepełnosprawnymi w ośrodku Nadzieja. Tam organizujemy im czas przez gry, zabawy, naukę, czasem po prostu rozmowę.
Bardzo się ucieszyłam, gdy pewnego dnia wychodząc, jedna dziewczynka zabrała mi i mojej koleżance kurtki, bo po prostu chciała, mówi, no zostańcie jeszcze, pobawcie się. Rzucała się nam po szyi, przytulała się i to było tak, to dawało taką radość. No po prostu coś niesamowitego.
Wiążę moją przyszłość z zawodem psychologa albo pedagoga, więc myślę, że będzie to taki wstęp do tego, co czeka mnie w późniejszym życiu. Jest to oczywiście ogromna satysfakcja dla mnie jako człowieka, że daję coś innym i oni są mi za to wdzięczni.
W 2007 kolejna idea się urodziła, program na ratunek. Mówimy o projekcie tym, że powstał z potrzeby serca i dla serca, bo tak to się zrodziło, że zgłosili się do nas rodzice kilkumiesięcznej Emilki z dramatyczną prośbą o pomoc w zgromadzeniu środków na ratującą życie operację. Udało się zgromadzić wiele otwartych serc w szybkim terminie, w szybkim czasie. Emilka odleciała na operację.
Bartuś urodził się ze złożoną wadą serca. Na Stowarzyszenie Sursum Corda trafiliśmy poprzez znajomą Emilkę, która wcześniej miała operację serduszka robioną. I oni właśnie dali nam namiary tutaj na Stowarzyszenie Sursum Corda. Zostało założone specjalne konto, na które można było wpłacać pieniążki. I tutaj stowarzyszenie to była ogromna pomoc, to, no we wszystkim, poprzez media, poprzez organizację plakatów czy wolontariat, prawda, bo musiały być różnego rodzaju zbiórki i tak dalej. Naprawdę my mogliśmy się tylko zajmować Bartusiem i tutaj była ogromna pomoc.
To daj tatusiowi i daj następny. Wiktoria ma bardzo ciężką, poważną wadę serca HLHS, czyli ja to po prostu nazywam połówka serca, bo chyba tak jest. No to byliśmy zdruzgotani. Do porodu było już tuż, tuż, nagle okazuje się, że poważna wada serca. Pan Marcin no mówi, musimy szybko zrobić tą akcję, bo właściwie no, jest bardzo krótki czas i będzie bardzo ciężko uzbierać. No, jest to dość pokaźna kwota, ale spróbujemy.
My czyniliśmy po ludzku różne wysiłki, ale takie mieliśmy poczucie, że chyba opatrzność też czuwa nad nami, bo splot pozytywnych zdarzeń pomagał osiągnąć dobry skutek. Skutek w postaci zebranych błyskawicznie w ciągu 3 tygodni pieniędzy na operację. Skutek w postaci znalezienia mieszkania dla Wiktorii. Był taki moment, kiedy zastanawialiśmy się nad tym, gdzie ulokujemy mamę, która była już w 9. miesiącu ciąży. Nagle dzwoni telefon, że ktoś odwiedził stronę Wiktorii. Była to osoba, która jest Polką, ale mieszka w Monachium. Akurat wyjeżdżała na wczasy, mówiła, że jeżeli byłaby przydatna w postaci użyczonego mieszkania, to zaprasza.
Dosłownie zmieniało się wszystko z minuty na minuty i układało się w jedną całość. Wiktoria po prostu zyskała szansę na normalne życie, na normalne dzieciństwo.
Stowarzyszenie Sursum Corda z Nowego Sącza jest laureatem Kryształów Soli 2007, Nagrody Marszałka Województwa Małopolskiego przyznawanej organizacjom pozarządowym.